Hej, z tej strony Grustu i wracamy do naszego pana Kadłubka. Odpoczęliśmy, potestowaliśmy się na naszej ciekawej arenie, no i wyruszamy. Musimy ruszyć przez Spider's Plains, Watcher Rim i do Arach szukać tutaj zlecenia, na które jest sto tysięcy nagrody za pokonanie tego przeciwnika. I podobno jakieś skarby są też przy nim, więc zobaczymy, co tam ciekawego jest. Jakaś tutaj miejscowość widzę z daleka, ale to chyba jest miejsce, do którego i tak nie będziemy zmierzać, więc no ruszamy. Na pewno czeka nas dużo przeciwników w postaci pająków. Na tą chwilę raczej przerzucimy sobie nóżki, podmienimy na nóżki do biegania. No i co? Nic nie zostało nam więcej, jak po prostu ruszyć w podróż po największe wyzwanie, jakie pan Kadłubek teraz podejmie. No i jesteśmy w miejscu, do którego powoli zmierzamy. W oddali widać właśnie majaczącą wieżę, do której będziemy biec. Po drodze jak na razie nie ma żadnych przeciwników, przynajmniej tych pajęczych. Prawda, w miarę jesteśmy przygotowani, ale nie wiem, czy podołamy. No, nie mamy nic innego do roboty, jak po prostu ruszyć w to miejsce. Koniec obserwowania tym widok- widoku. Eh, nieważne. Dobra, ruszajmy po prostu. No i niestety dotarliśmy blisko, a jak zauważyliście, jak jesteśmy blisko, pojawiają się też i pająki. To nic dobrego. Musimy jakoś przebiec obok nich. Okej, zignorowały nas, bardzo dobrze. Ale tu w środku trochę ich jest. Jest zwykły Blue Spider i są też trochę większe pająki wewnątrz. Nie wiem, czy damy radę im w sposób taki, że mogą mocno gryźć. Ale my mamy co prawda kuszę, spróbujemy trochę z tej kuszy na początku strzelać. Jak będzie kicha, a może się okazać, to będziemy po prostu uciekać do walki z bliska. I uciekamy do walki z bliska już. I uu, trochę dostaliśmy. Więc no, chyba będziemy musieli jednak powalczyć z bliska, mimo wszystko. Przy okazji, jak już któregoś ubijemy, wypadałoby zabrać z nich kły i zębiska. O Jezu, kolejny. Okej, już przybiega ich powoli, ale powinniśmy sobie dać radę. Prawda? Trochę dostajemy. Dobrze. Przygotowani do walki. Przynajmniej na pająki, hehe. Jak będzie się ktoś pytał, jak to jest na pająkach, no to jest to niewygodne. Dobra, kolejne popadały. Nie zapominajmy zabrać z nich kły, żeby zmniejszyć ich liczebność, żeby już nie wstawały. Więc jak najbardziej podnosimy wszystkie zębiska, wyrywamy, powodując, że one się już nie wybudzą. Dead, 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 dead. I się podleczymy jeszcze. Tam jakiś kursuje, ale nie na tyle blisko, żeby nam coś zrobić.
No i jeszcze ich tu jest sporo na dodatek, więc nie ma co. Kontynuujemy tą nierówną walkę. Całe szczęście mocno siekamy. O Jezu, one mocno też biją. Dobrze, że mamy te pancerze w miarę odporne na obrażenia kłute. Więc y, aż tak to mocno nie boli. A jednak jest to dalej wymagający przeciwnik, prawda? Na szczęście my już mamy też... O, o, dobrze. Mamy dobrą broń ze względu, że też ma dodatkowe bonusy do obrażeń na zwierzęta. Niektóre, w tym właśnie pająki. Więc dzięki temu jesteśmy łatwiej pokonać te gadziny. Znaczy w sumie nie są gadziny, są robactwa. Nieważne w takim razie. No tak jak mówiłem, zbieramy wszystko, co się da. Przy okazji trzeba się zreperować. Dobra, dead, dead, dead. U, tu jest unconscious, więc już jest martwy. No i powoli sobie torujemy to przejście. A jest tu znacznie ich więcej. Sporo ich. O, tu już jakiś trochę nadgryziony. Też. No nic, no to co? Czekamy, niech podejdą do nas. Zaatakujemy ich jak możemy. Całe szczęście ta broń ma dobry zasięg. Więc jeśli nawet nie trafimy dobrze jednego, to chociaż kilku zetniemy naraz. Dobrze, panie Kadłubku, bardzo dobrze. Podoba mi się to. Podoba mi się ten styl walki. Teraz już tak, o, pięknie położone, ale trochę oberwaliśmy mimo wszystko. Wypadałoby tak jak poprzednie oskurować, raczej oskurować, wyjąć z nich te kły zasrane. Bo one tam gdzieś jeszcze wyżej będą. A jeszcze trzeba będzie odpocząć przed prawidłową... O, już się zdążyliśmy go położyć. Raczej wyjąć z niego głów. I się wybudził. Jej, ile tu wrażeń otrzymujesz, jeszcze nie ruszyłeś? O, dobra, padł. Możemy z niego wyjąć kły. Jeszcze zostało nam z maluchów powyciągać. No bo jak będą maluchy nam tu latać, to nie będziemy w stanie tutaj dobrze się zregenerować. Będą nas wybudzać podczas odpoczynku. Chyba wszystkie wyzbierałem. Jeszcze sprawdzę na wszelki wypadek. Okej, wszystkie leżą. Zobaczmy górę. O, i góra już jest w sumie miejscem, no właśnie, i tu siedzi sobie Bugmaster. No to jest potężny przeciwnik, będzie ciężko go ubić. Więc ja zrobię sobie jeszcze odpoczynek, bo to już nie byle kto jest tutaj do pokonania. O, więc chwila odpoczynku. No dużo nam nie zejdzie, byle tylko głowa się zregenerowała do końca. Stawimy oczywiście range, żeby spróbować do niego trochę postrzelać. Dobra, to już możemy zebrać. Pyk. Sleeping bag. I do plecaczka. Pięknie spakowane, więc rozpoczynamy ten bój. Zaraz zobaczymy, jak bardzo będziemy zaraz ustawieni lub też nie. No i już się ruszył do nas. Trochę postrzelamy w niego.
Zanim do nas podejdzie, bo jednak to jest potężny przeciwnik. No i o tym właśnie mówiłem. Będzie dosyć szybko nas atakował. Ale dobra, trochę go trafiamy też. Chociaż widzieliście, pająki byliśmy po sto dwadzieścia, a jego ledwo za czterdzieści. No niestety szybciej bije i dobrze, że mamy pancerz. Bo widzieliście, było sto pięć obrażeń. Gdyby nie to, to byśmy ładnie właśnie dostali po łapach albo po ciele. Właśnie sobie też oberwaliśmy, a on trochę po nodze. Więc panie Kadłubku, obyś dał radę. U, to już widzę, że coraz gorzej idzie. No to ładnie nas sieka. Kubaniec. No, też ma dobrą obronę i dobrą broń. Więc nie dziwię się, że daje nam radę. Mimo że trochę go ostrzelaliśmy. Bardziej, że walczymy w budynku, gdzie on ma przewagę, bo nasza broń wtedy ma minusy do walki w takim budyneczku. Niestety, polegliśmy. A spróbujemy oczywiście wstać za moment. Będziemy kontynuować. Podleczymy, zreperujemy. No i co? I kontynuujemy. Ale bym chciał w niego strzelić jednak. Troszkę. Dobra. Chociaż po dziesięć, wiecie. Zawsze to jest ten plusik. Dobrze, już go hamujemy. Dobra, teraz odsuniemy się jeszcze trochę. No jednak to jest to, że taktyka taktyką, ale wypadało... O Jezu, ale nam wpierdzielił. Uhuhu. Oj, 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 oj. No, już też nam mocno poturbował ciało. No. Próbujemy, może się uda. Drugie podejście. No niestety się położyliśmy. No on się pewnie podleczy zaraz. My wstaniemy za moment, będziemy próbować dalej. No, panie Kadłubku, nie ma udawania martwego. Repairing, repairing. Jeszcze trochę i go damy radę ubić. Nie ma tragedii. Ech, nie sądzę, że będzie aż tak ciężko go pokonać. No to co, strzelamy znowu kusza style. Trochę go podziurawimy. Niech do nas nie podchodzi za bardzo. No właśnie, tego się obawiałem, bo zaraz będzie do nas podchodził. I teraz pięknie, udało się. Prawda, za trzecim razem, ale poległ. Możemy mu zabrać ten Meitu. No właśnie, to jest to najlepsza broń typu Sabry, jeśli chodzi o Foraging Saber. Jedna z potężniejszych broni. Bardzo lekka i zabójcza. I proszę, Clothwork Masterworka miał. U. I Ray, Rag... Loincloth miał Masterworka. No, ciekawie. Oczywiście go podleczymy. Zaraz go weźmiemy też na plecy. I zobaczymy ten strój jego cały. To jest chyba na...
<laughs> Nie no, z naszą zbroją to raczej średnio wygląda, więc raczej nie, ale dobrze wiedzieć, że jest taka zasłonka. Dust Storm, o, no Dust Storm odporność, right, chest, right arm, right, left leg to chroni. O, dobrze, tylko brzucha nie chroni. I zobaczmy, cóż on tutaj miał za ciekawego. O, masę zębów ludzkich. I mapę jeszcze. Bugmaster. I worker drone może to zjeść sobie. Więc fajnie, jak jest fajnie. A to pokazuje nam miasto Katlon's Exile i to będzie pokazywało nam właśnie to, końcowego, można powiedzieć, bossa rozgrywki. Ale dobrze, udało nam się. U, pająki się pojawiły. A my ranni. U. Na górze jeszcze jest pająk. <laughs> Problem jest w tym, że on jest dosyć przytomny, tylko trzymamy go, więc nie może się uwolnić. Jak go uwolnimy, to może nas zaraz zaatakować. A nawet jeśli nie ma przy sobie żadnych rzeczy, jest dalej niebezpiecznym przeciwnikiem. Więc moim y, następnym aktem będzie wybiec stąd razem z Bugmasterem, oddać go w ręce władz, no i oczywiście uwolnić się z jarzma tych pojedynków. O Jezu, o Jezu, pająki. Biegnij, panie Kadłubku, biegnij. Przy okazji kulasy, czy trzeba zmienić, żebyś biegł znacznie szybciej. Więc panie Kadłubku, teraz masz możliwość szybkie zmienianie butków i możemy wracać. No, panie Kadłubek, ruszamy, wracamy do Admag, zdać całą tą hołotę, wyprzedzamy i możliwe, że oddamy już tego Bugmastera w ręce i dostaniemy na odpowiednią ilość nagrody, więc ruszajmy. No i dotarliśmy do miasta, nawet już na dzień dobry nam nas oklaskują, gdyż można go oddać do Szeków lub do United Cities, ale my go oddamy do Szeków. Ze względu na to, że mało tu przebywaliśmy, <clears throat> to raz. Dwa, taka nagroda sto tysięcy możemy tutaj dać jak najbardziej. No ziomuś, chcę z tobą zagadać. Oddajemy mu. Yy, więc
Dostaliśmy się do historii, <laughs> jako w historii jako jeden z większych członków, który może być sojusznikiem Szeków. A i oczywiście, że chcemy, więc mamy Holy Nation i tak nas nie lubią, bo jesteśmy robotami.
Więc dajemy go.
Proszę bardzo. Daliśmy sto tysięcy. Mamy jeszcze dodatkowo do sprzedania dosyć drogie rzeczy. Tym bardziej broń piętnaście tysięcy, no ale wartość ma prawdziwą sześćdziesiąt dwa, więc to jest w ogóle szacuneczek. I oczywiście pójdziemy jeszcze do władczyni tego miejsca. On tu sobie będzie siedział. A my jeszcze zagadamy z Estetą the Stone Golem. Zrobiliśmy coś, czego inni szekowie nie mogli. Pokonaliśmy wreszcie Bugmastera. Yy... <laughs> Nie jesteśmy już dla nich obcymi. Jesteśmy po jednym z nich. Nazywa nas wojownikiem Krala. Hmm, no oczywiście żeśmy pokonali tych wyznawców Krala, ale... Pan Kadłubek The Battleborn. No i mi się to bardzo podoba. Proszę mnie teraz ładnie tu oklaskać. E, czemu zbiegliście na dół? Dobra, Holy Nation jeszcze bardziej nas nie lubi, hehe. Ale za to Szeki nas jeszcze bardziej uwielbiają. Dzięki temu nasza mm, reputacja z tą frakcją mamy maksimum. Jak z Shinobi Thieves. Świetnie. Moja Decydist nas trochę lubi, więc jest fajnie. I dzięki temu może dołączyć do nas jego córka. Okej. Mighty Stone Golem. I'm going for... Never mind. Możemy dzięki temu wymówić wojnę z innymi przeciwnikami. I dostaniemy dodatkowo jeszcze córę szekową. Jego, jej córkę. O, gdzie ona jest, goddammit? Gdzie masz tą córkę, co? Miałaś mi ją dać. I'm going to war, no bo nie chcemy iść na razie żadną wojnę. Gdzieś jej córka była, tylko gdzieś się zawieruszyła. Construction Planner. A zobaczmy, co to jeszcze Construction Planner ma. Aha, możemy pomóc tutaj naprawić zniszczone obwody. pięćdziesiąt tysięcy chcę. Dobra, damy mu pięćdziesiąt tysięcy, niech naprawią. Mamy jeszcze dziewięćdziesiąt, hehe. Więc elegancko. Jeszcze zobaczymy, czy coś jeszcze można z nim pogadać. Kolejne? No nie, już tyle nie, nie mamy, nie będziemy zużywać. Musimy jeszcze na, za coś żyć. Bajan raczej nie. Ej, no, miała być ta córa Koryntu, że tak to ujmę.
A ona na górze ćwiczy pewnie, prawda? Hmm. Nie, no to nie. O, jest nawet w Holy Nation poszukiwana. Hie, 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 hie. No nic, no co tam. Pan Kadłubek dawał sobie radę tyle czasu bez jakiejś osóbki, więc myślę, że tu nie ma sensu nawet. Więc tak oto kończy się historia pana Kadłubka. Z pospolitego um, niewolnika, który... O, jeszcze tutaj mam uszkodzoną nogę. Z pospolitego niewolnika, któremu ucięli ręce i nogi, udało mu się dostać się na sam szczyt drabiny i być honorowym członkiem Shek Kingdom. Dzięki temu teraz wsławiony wojownik może wreszcie iść na emeryturę. Więc trzymajcie się i do zobaczenia w następnych seriach.